Witam Was w tym szczególnym dla naszej wspólnoty czasie, kiedy nie możemy gromadzić się w naszej Dąbrówce. Jak zwykle rozpocznę od pytania. Czy macie konspekt dzisiejszego rozważania? Jeśli nie, możecie w tej chwili zatrzymać projekcję i ściągnąć sobie ten konspekt z naszej strony internetowej, a uczestnicy życia naszej wspólnoty otrzymali ten konspekt pocztą elektroniczną. Sprawdźcie, wydrukujcie i zasiądźcie przed monitorami. Dzisiejsze rozważanie zatytułowałem Życie we wczesnym Kościele. Jest to rozważanie, które jest ostatnim z cyklu rozważań na temat listu do Galacjan. Chciałbym powiedzieć kilka słów w ramach konspektu tego naszego rozważania. Otóż rozważamy ostatni rozdział być może najwcześniejszego listu Nowego Przymierza. Wiele wskazuje na to, że list ten powstał w 49 roku po Chrystusie, czyli w 19 roku po wniebowstąpieniu Jezusa. List ten może być pierwszym Pawłowym podsumowaniem bądź streszczeniem tradycji ustnej Kościoła. Przed tym listem mógł istnieć list Jakuba. Mogły też krążyć mniejsze jednostki literackie, o których wspomina Łukasz na początku swojej Ewangelii. A nawet jeśli przyjąć, że list do Galacjan nie był najwcześniejszy, tylko najwcześniejsze były listy do Tesaloniczan, to być może ten list do Galacjan jest równoczesny z tymi listami albo przesunięty w sposób nieznaczny, jeśli chodzi o daty. A po drugie, w ramach tego kontekstu chcę powiedzieć, że my jako K5N jesteśmy na początku trzyletniego okresu naszego rozwoju. I teraz, śledząc konspekt, przejdźmy do celu. Otóż, ponieważ jako K5N jesteśmy na początku naszego nowego trzyletniego planu rozwoju, postanowiliśmy rok ten wykorzystać na zapoznanie się z pismami Nowego Przymierza w ich chronologicznej kolejności. I oczywiście przełożenia treści tych rozdziałów na nasze XXI-wieczne doświadczenia.
Rozważanie nasze zatytułowałem Zasady życia we wspólnocie. List do Galacjan, 6 rozdział, jak łatwo zauważyć, jest trzyczęściowy. Dzieli się na części od wiersza 1 do 5, od wiersza 6 do 10 i od wiersza 11 do 16. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym dlatego, że warto zwracać uwagę na strukturę moich kazań. A to dlatego, że teraz, kiedy nasze spotkania publiczne jako wspólnoty liczącej ponad 50 osób są zakazane, przyszedł czas dla kościołów domowych. Jeśli ktoś chce nauczyć się, jak przygotowywać kazania na użytek swoich spotkań bądź nabożeństw domowych, to zanim odnajdzie własną, wyjątkową ścieżkę, może uczyć się z materiałów przygotowanych przeze mnie. Jeżeli otworzymy przekład dosłowny i literacki, 6 rozdział listu do Galacjan, to właśnie ten rozdział jest tak zatytułowany. Życie we wspólnocie Kościoła albo życie we wczesnym Kościele, jak moglibyśmy go nazwać. I tak można zatytułować każde rozważanie, a potem przeczytać rozdział i prześledzić jego strukturę. Jesteśmy na początku. Przeczytajmy pierwsze 5 wersetów, ale ponieważ życie z Bogiem to nie sprawa intelektu, ale sprawa przenikania się obiektów. To teraz tam, gdzie jesteście, tam, gdzie jesteśmy, zwróćmy naszą myśl ku Chrystusowi. Panie Jezu, dzięki Ci, że jesteś obecny pośród nas, że możemy Twoje słowo czytać w Twojej obecności. Otwieraj nam nasze oczy, byśmy studiowali Twoje słowo nie jako dokument przeszłości, ale coś, co zainspiruje nas na ten dzisiejszy szczególny czas. Dziękuję Ci, że jesteś przy nas. Amen. Czytajmy teraz pierwsze wersety rozdziału 6. Bracia, jeśli człowiek zostanie przyłapany na jakimś upadku, wy, którzy jesteście duchowi, poprawiajcie takiego w duchu łagodności, pilnując przy tym samego siebie, abyś i ty nie uległ pokusie.
Albo nie uległ w czasie próby. Jedni drugich brzemiona noście, a tak wypełnicie prawo Chrystusa. Jeśli bowiem ktoś uważa, że jest czymś, będąc niczym, zwodzi samego siebie. Niech każdy poddaje próbie własne postępowanie, a wówczas będzie miał chlubę tylko w odniesieniu do siebie, nie w odniesieniu do drugiego. Gdyż każdy poniesie własny ciężar. Łatwo zauważyć, że te 5 pierwszych wersetów można streścić w stwierdzeniu, że uczą nas one zasady kolejnej szansy. Zasady dawania sobie kolejnej szansy. Powiem tutaj parę szczegółów. Po pierwsze, wszyscy jesteśmy podatni na upadek, ale żaden upadek nie upoważnia nas do robienia wokół niego skandalu. Kościół nie może być armią, która dobija swoich rannych. Druga rzecz. Zauważcie, zwróćcie uwagę na to sformułowanie prawo Chrystusa. Prawo Chrystusa polega na tym, by słabości innych czynić częścią własnych obciążeń. I przez to dawać sobie i dawać innym kolejną szansę. Każdy z nas jest wyjątkowy, nieporównywalny. Stąd nie można mierzyć siebie miarą innych. Nie można mierzyć innych własną miarą. Bóg ma dla każdego miarę jego własną. Każdy z nas przy całej wyrozumiałości powinien mierzyć siebie własną miarą, jak też czytaliśmy. Każdy poniesie własny ciężar. Trzecia rzecz, którą chciałbym powiedzieć, łączy się z tą łagodnością, bo czytamy tutaj: poprawiajcie takiego w duchu łagodności. To greckie słowo określające łagodność można tłumaczyć też jako pokorę, grzeczność i rozwagę. A zatem należy poprawiać się w duchu łagodności, bądź pokory, grzeczności i rozwagi. I ja właśnie dzisiaj w tej szczególnej dla naszej wspólnoty chwili skorzystam z tego. Otóż Uważajmy, żeby ta obecna sytuacja z koronawirusem nie zawirusowała naszej koronawiary. Kościół odszedł od wiary pojętej jako życie w zaufaniu do Chrystusa i pogrążył się w wierze w systemy doktryn, ze wszystkimi tego konsekwencjami, ze wszystkimi wyznaniowymi walkami i wzajemnym, dosłownym bądź przenośnym paleniem się na stosach. Koronodoktryna miała zbawić świat i udoskonalić Kościół. Tymczasem koronawirus ukazał bankructwo tak pojmowanej wiary. Ta wiara uczyniła Kościół elementem życia kulturalnego, jego nabożeństwa, na które kiedyś zapraszano spracowanych i obciążonych, stały się imprezami, na których zapraszamy zdrowych i wypoczętych. Myślę, że są one pożyteczne, ale czy różnią się wiele od innych coachingowych imprez? Jeśli nie, warto byśmy spojrzeli krytycznie w tym szczególnym czasie na nasz stosunek, na naszą więź z Bogiem. Uważajmy też, aby obecna sytuacja nie odwróciła naszych oczu od objawionej w Starym i Nowym Przymierzu sprawy planu dziejów. Kto uważnie czyta Stare i Nowe Przymierze, doczyta się, że obecna sytuacja jest w nim zasadniczo przewidziana. Wielu dziś pyta z pretensją o obecność Chrystusa w życiu człowieka Zachodu. Rzeczywiście można odnieść wrażenie, że tej obecności jest jakby coraz mniej. I chyba nic dziwnego. Współczesne rugowanie Jezusa Chrystusa z życia społecznego chyba przynosi zamierzone skutki i zamierzone rezultaty. Z pewnością Bóg nie unosi się ambicją. Inaczej byłby gorszy od rodzica wychowującego nastolatków albo od pierwszego lepszego polityka. Bóg nie jest ambitny w tym samym sensie, lecz niechęć do Jezusa Chrystusa wprowadziła w końcu, czy wprowadza człowieka w jego wymarzony świat bez Zbawcy.
I na koniec uważajmy, by dobrze wykorzystać czas koronawirusa i odnowić być może zbankrutowany Kościół, zbankrutowane wspólnoty od nieaktualnych wyznań. Uczynić go na nowo Kościołem, gdzie liczy się wiara w Chrystusa, pojęta jako wzajemne zaufanie. Dajmy w tym sobie szansę. Właśnie apostoł Paweł wzywa do tego, aby Kościół był kościołem kolejnej szansy. A teraz przejdźmy do drugiej części tego rozdziału, do wersetów od 6 do 10. Ten zaś, który jest nauczany słowa, niech się dzieli wszelkimi dobrami z tym, który naucza. Nie błądźcie. Bóg nie daje z siebie szydzić, gdyż co człowiek sieje, to i żąć będzie. Także kto sieje dla swojego ciała, z ciała żąć będzie skażenie, a kto sieje dla ducha, z ducha żąć będzie życie wieczne. Czynić zaś szlachetnie nie ustawajmy, gdyż w swoim czasie żąć będziemy nieznużeni. W takim więc razie, na ile mamy czas, czyńmy dobro względem wszystkich, a najbardziej względem domowników wiary. Wersety te formułują kolejną zasadę rozdziału, zasadę wzajemnego wsparcia. Wygląda mi na to, że wspólnoty Galacji przypominały poniekąd nasze społeczeństwo, przypominały nasze społeczeństwo w tej chęci maksymalnego bogacenia się przy minimalnych kosztach własnych. Czy dziś nie chcielibyśmy mieć wszystkiego za darmo? Tak się oczywiście nie da. Płacimy stówę za umycie samochodu albo za naprawę cieknącej rynny, ale chętnie korzystamy z darmowych lub kradzionych książek, a w kościele na 100% członków 10% swoich przychodów netto ofiaruje 3% zaangażowanych i korzystających z posług Kościoła. Nie powinniśmy być może wyciągać zbyt pochopnych wniosków, ale z pewnością ta sytuacja daje do myślenia. Przejdźmy teraz do ostatniej części rozdziału, do wersetów od 11 do Do końca rozdziału, do 16. Apostoł Paweł pisze: popatrzcie, jak wielkimi literami moją ręką do was piszę. Ci wszyscy, którzy chcą dobrze pokazać się w ciele, ci zmuszają was, abyście dali się obrzezać, tylko po to, by mogli uniknąć prześladowania dla krzyża Chrystusa. Sami bowiem obrzezani nie przestrzegają prawa, chcą jednak was obrzezywać, aby chlubić się z waszego ciała. Co do mnie, w żadnym razie nie będę się niczym chlubił, chyba że krzyżem Pana naszego Jezusa Chrystusa, przez który świat został dla mnie ukrzyżowany, a ja dla świata. Bo ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, lecz nowe stworzenie. A tym wszystkim, którzy tej zasady trzymać się będą, nad nimi pokój i miłosierdzie, również nad Izraelem Bożym. Odtąd niech już nikt nie zadaje mi trudu, ja bowiem na moim ciele niosę blizny Jezusa. Łatwo zauważyć, że ta ostatnia część zwraca uwagę na zasadę życia według nowego stworzenia. Fragment ten dobitnie ukazuje przewagę życia według zasady nowego stworzenia nad życiem według zasad opartych na systemach religijnych czy wyznaniowych. Może jesteś prawowierny względem jakiejś religii, lecz czy jesteś człowiekiem przemienionym przez Jezusa Chrystusa? Czy jesteś nowym stworzeniem? Może prawidłowo myślisz, ale czy jako człowiek w Chrystusie jesteś autentyczny? Jeżeli nie masz wątpliwości, to teraz, gdy słuchasz tych moich słów, otwórz przed obecnym tu przy nas Jezusem Chrystusem swoje życie i zaproś Go do swojego wnętrza. Życie z Bogiem nie jest sprawą poglądów. Jest sprawą zamieszkania Ciebie przez Ducha Świętego. Pomyśl o tym. Apostoł pisze i do tego jeszcze raz nawiążę.
Bo ani obrzezanie nic nie znaczy, ani nieobrzezanie, lecz nowe stworzenie. Tym wszystkim, którzy tej zasady trzymać się będą, nad nimi pokój i miłosierdzie, również nad Izraelem Bożym. Może żyjesz moralnie, dlatego że boisz się skandalu herezji. Lecz czy żyjesz jako człowiek wolny w Chrystusie? Co tobą powoduje w twoim życiu? Zewnętrzny nakaz? Potęga przyzwyczajenia? Czy obecny w tobie Chrystus? Ten impuls wewnętrzny, który pochodzi od Ducha Świętego. I jeżeli żyjesz w lęku, to dziś może jest ten moment, kiedy powinieneś zadać sobie pytanie, na ile obecny we mnie Chrystus żyje i składa świadectwo poprzez moje życie. Jeśli masz co do tego wątpliwości, to dziś postanów, że będzie inaczej. I może właśnie zastosowanie dzisiejszego rozważania nas do tego skłoni. Zastosowanie zawsze staramy się formułować szczególnie, mierzalnie i sprawdzalnie, w sposób zwięzły, jak SMS-y z naszych telefonów komórkowych. Zaproponuję dziś parę rzeczy. Po pierwsze, w związku z tą pierwszą zasadą, którą omówiliśmy, zasadą kolejnej szansy, szanuj wolność, swoją i cudzą. Jesteśmy w szczególnym okresie jako społeczeństwo polskie i jest to moment, kiedy bardzo chętnie osądzalibyśmy czyjąś odwagę lub jej brak. Podejmujmy własne decyzje na własny rachunek. Każdy z nas jest wyjątkowy i ma prawo do swojej wyjątkowości. Szanuj wolność innych. Szanuj wolność swoją. Postępuj jako człowiek wolny, twórczy i misyjny. Po drugie, rozważ sprawę honoru. To nawiązuje do naszej zasady wzajemnego wsparcia. Myślę, że to nie honor korzystać z usług innych czy z posług innych, nie płacąc za to nic. Myślę, że apostoł uczy nas tutaj, że w Kościele Jezusa Chrystusa jesteśmy ludźmi różnych powołań, ale tak jak członkowie Zawodnicy w jednej drużynie. Gramy w jednych zawodach, w jednym meczu. I niech ten ostatni rozdział listu do Galacjan zmotywuje nas do tego, ażeby dużo oczekiwać od siebie i od innych. Po trzecie, rób miejsce na nowe. Rób miejsce na nowe. Dawaj Chrystusowi w tobie wiele miejsca. Do tego sprowadza się przesłanie Nowego Testamentu, abyśmy żyli Chrystusem obecnym w nas tu i teraz, a nie doktrynami, które być może były aktualne kilkaset lat wcześniej. Rób miejsce na nowe. Chciałbym też nawiązać do naszych zastosowań wcześniejszych. Mówiliśmy jeszcze w styczniu. Dopytuj, doczytuj, dołącz. Dzisiaj ma to szczególne znaczenie. Gdy nie możemy być razem w Dąbrówce, tym bardziej dopytuj telefonicznie. Tym bardziej doczytuj wszystkie nasze wiadomości i e-maile, wszystkie nasze SMS-y. I też sam dołącz do listy korespondencyjnej, jeśli tylko chcesz. W tym, o czym mówimy, nie oczekuj tylko zmian u innych. Sam stań się miarą sukcesu. To akurat w naszym konspekcie jest zdanie zaznaczone kolorem czerwonym. Nasz konspekt też różni się, dlatego że od wcześniejszych, dlatego że zmieniła się część, co możemy osiągnąć do 2022 roku. Otóż, zgodnie z naszymi planami, przygotowaliśmy już cały cykl Droga Duchowego Życia. Obecnie wszystkie materiały zostały nagrane. Po umieszczeniu ich w internecie, adresy tych programów w internecie musimy jeszcze wkleić do materiałów drukowanych i będziemy je Wam podsyłać. Teraz, kiedy nie możemy gromadzić się razem w Dąbrówce, każdy z Was, może to Boży czas, będzie mógł przerobić sobie kurs Droga Duchowego Życia. Do tego wszystkich gorąco zachęcam. Słuchajcie, tutaj w drugim punkcie napisałem, planowaliśmy przygotować 50 duszpasterzy. Obecnie w trakcie przygotowania jest 35. 4 można uznać za pozostałych. Może dołączysz do 11. Teraz jest czas spotkań domowych. Ty możesz prowadzić spotkania we własnym domu, we własnym gronie.
Nie łamać zakazu spotykania się osób czy zakazu zgromadzeń powyżej 50 osób. Możesz dzielić się tym wszystkim w mediach społecznościowych, nie zarażając nikogo. Po prostu dołącz do tych, którzy głoszą Jezusa. Może będziesz jednym z brakujących 11. Po trzecie, zobowiązaliśmy się dostarczyć rodzicom materiałów edukacyjnych dla dzieci. Nareszcie macie pociechy w domu. Nie musicie ich rano wozić do szkoły, kto je wozi. Są w domu, są przy was. Macie czas, by wykorzystać przygotowaną przez nas wielką grę. Zwracajcie uwagę na komunikaty z naszej strony i być może zechcecie nareszcie przerobić coś sami, a potem przekazać to dzieciom, dlatego że wielka gra nie jest przeznaczona dla dzieci poniżej 12 roku życia, lecz dla rodziców takich dzieci, którzy to rodzice potem sami pouczać będą swoje dzieci. Ale też z wielkiej gry mogą korzystać osoby powyżej 12 roku życia. Na koniec, obecna sytuacja po trosze pokazuje nam, jak to jest, kiedy nie ma się własnego budynku kościelnego. Przyszły przypisy i musieliśmy się wynieść z Dąbrówki. Co będzie dalej? Jak długo tak będzie? Zobaczymy. Jak powinno być? Rozważ sam w obecności Boga. Zakończę nasze dzisiejsze rozważanie w sposób, w jaki apostoł Paweł kończy swój list. Pisze on: łaska naszego Pana Jezusa Chrystusa niech będzie z waszym duchem, bracia. Amen. To znaczy, niech tak się stanie. Na koniec jeszcze chciałbym wam błogosławić, jak zawsze. Niech wam błogosławi Pan i niechaj was strzeże. Niech Pan rozjaśnia nad wami swoje oblicze i niech wam będzie miłościw. Niech On zwraca ku wam swoją twarz i niech was darzy swoim pokojem. Amen.